Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Chciałem z wami zagrać w Fortnite'a. Nadal są przycinki. Nie najlepiej wczytywanie tekstur. Zobaczmy, co się dzieje z teksturami. No, tekstury się nie wczytują poprawnie, także do dupy. Strasznie wygląda ta gra. Po prostu nawet postać mi nie chodzi poprawnie. Nie wiem, co tu się odwala. Także, <laughs> także no, Fortnite się dobrze prezentuje na razie. Jak widzicie, no pełen niesamowitych rzeczy. Wejdziemy sobie do zboża. No, w zbożu można sobie chodzić. Raczej gościu mnie nie widzi. Ale my zobaczymy, jak chodzi. Trochę takie cheaty, można powiedzieć. O, wczytały się tekstury powoli. Tekstury od broni też się powoli wczytały. Aha, ten zboże się nie niszczy. Dobra. To nie wiem, co to jest. No, także ciekawa rozgrywka będzie się tutaj... O, tutaj coś mamy. O kurczę, chodzę w jakichś dziwnych rzeczach. Mogę strzelać jakby co, ale... No, bardzo ciekawie to wygląda. Tam coś mamy dziwnego. Jesteśmy na farmie Furii. Farma Furii. <laughs> O, słyszę złotą skrzynkę, więc jeżeli chodzi o złote skrzynki, tutaj się wiele nie zmieniło. Tutaj już mi się trochę wczytały tekstury z gry. Mamy jakąś wędkę, nie wiem, co to do czego służy w ogóle. Wędki widziałem w grze. No ale strasznie mi się tutaj przycina gra. Okej, na wędkę można pewnie coś łapać, na przykład wrogów. Niemniej no, sprawdzamy dalej. Słychać strzały. Przy takiej grze raczej nie pogramy sobie za bardzo. W grze mogę wam pokazać, jak ta gra działa nieprawidłowo. Tekstury wyglądają jak kawał kupy. Nie wiem, co to jest w ogóle. Tego się nawet zniszczyć nie da. Dziwne rzeczy się dzieją.
O, tu się coś wczytało. O kurwa. Pójdziemy sobie na środek mapy. Zostało pięćdziesięciu graczy. Ja nawet nie ogarniam tej gry. Dopiero mi się wiatrak wczytał. No ale jak widzicie, gra już się wczytała powoli, ale się wczytała. Mamy ognisko. Ognisko pewnie regeneruje nam życie dalej. Dobra, inaczej wygląda graficznie. Tak kolorowo, fajnie, bajkowo. To jakieś zadanie trzeba było wykonać, bo teraz ogólnie w tym sezonie drugim są zadania. Tu mi się chyba już wszystko wczytało. Nie, ten domek jeszcze się nie wczytał. Jak widzicie, te <laughs> tekstury mi się nie wczytują poprawnie w tej grze. Nie wiem, co tu się dzieje. Nie wiem, co to jest za obiekt. Nie mogę go zniszczyć, nie mogę go dotknąć. Także fajnie. A tędy się wychodzi z niego. Uwięziony jestem na zawsze w tym obiekcie niewidzialnym. O, wyszedłem. Świetnie. To się po prostu wczytuje. Można nazwać Paranormal Activity Fortnite. Wow! Niesamowite. Uuu. O, coś mi się zacięło. Jesteśmy w innej rzeczywistości tutaj. Przedmioty się materializują w inny sposób. Robi się niebezpiecznie. Można pływać sobie. Fajnie. Tutaj nie można przejść. Dźwięki się zmieniają. To drzewo jest z innego wymiaru po prostu. Okej. Bo Paweł, że zaraz mi się komputer zlasuje przy tym czymś. Ja nie wiem, co tu się odwala. Jak widzicie, tekstura już się pojazdu wczytała. Tym pojazdem raczej podróżować nie możemy. Tutaj już zaczyna się wojna. Jak widać, ciężko jest cokolwiek rozpoznać. Celownik w tej broni za bardzo się nie centruje. W tej się centruje, więc będę używał tą broń. Lecz jak widzicie, sprawa jest dosyć ciężka, bo jest zmutowana mapa. Także nie polecam. Mamy helikopter, nie wiem, co tu się odwala. Ja gościa tutaj zabiłem. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co się dzieje. Znowu załatwiłem gościa. <laughs> Boże.
Zabiłem ludzi. Nie wiem, czy to <laughs> może mi uznać jako haki. Także możliwe, że dostanę bana. To nie moja wina, że ta gra tak dziwnie chodzi. Tutaj jeszcze się nie wczytały tekstury i są jakieś paranormalne rzeczy. Dobra, coś tam strzelają. Ja wolę nie wchodzić tutaj na terytorium skażone. Tu się w tekstury wczytały, więc moja postać będzie poprawnie chodzić po nich. Tutaj jak już nie są wczytane tekstury, to nasza postać będzie lewitować po prostu, więc trzeba poczekać chwilę. Tam ktoś strzela, ale nie widzę za bardzo kto. Nie wiem, czy te tekstury mi przypadkiem nie zasłaniają widoku. Dobra. No i cóż, zwyciężyłem. <laughs> Nawet na takich dziwacznych teksturach. Kompletnie nie wiem, o co tutaj chodzi i nie wiem, dlaczego tak się stało. No ale myślę, że to tyle w tym odcinku z Fortnite'a. Także trzymajcie się ciepło, cześć.